W grze o nazwie Retro Battle. Gram w nią pierwszy raz i chciałbym w sumie zobaczyć, o co w niej chodzi. Mam tutaj noob, casual, hardcore. Dobra, hardcore, pro, dobra, ale o co w tej grze chodzi? Kasety? O, gierka jakaś była. Challenge. How to play. A, spamik jakiś.
Yeah.
Cheater click. Dobra, odblokuj. Odblokuj. Dobra. Wygraliśmy z nim. No i nie wiem co. To zobaczmy tego gościa. On jest casual. Zagramy jeszcze raz tą grę. No. Nawet połowy nie zrobił. XD. Dobra. Tą rundę sobie przetestowaliśmy. Ale teraz odblokowaliśmy przecież nową grę. Mamy tą grę, no to może z tobą zagramy? Może z tobą? A nie chcę grać. Chcesz zagrać? A w tą teraz how to play. Dobra.
Huh.
Lecimy. Dobra, wygraliśmy. No, wow, dobra. Fajnie. I to na totalnej esie. O, cukierek. Zbiorę go. Take it. Jakaś reklama będzie. Co to za ścina? Matko. Ale ścina. Dobra, widzowie, grę odpaliłem jeszcze raz, bo jakaś ścina mocna była. I nie chciało nic działać. To znaczy play. Haker jeszcze jest. O kurde. To może chodźmy do Może lepiej, żebym tego nie zbierał, bo znowu tak mnie ścięło. Właśnie dziwne, że mnie ścięło. Bo nie powinno. A jak szybko biegam. Shop. Shopa jeszcze nie patrzyliśmy. A o co jest w shopie? Shop. A game. Game różne. Dobra, zagrajmy z hardcorem. Lecimy. To jest dosłownie Mario. Dosłownie to na się wygrałem. A ja chciałbym teraz z hakerem spróbować zagrać Spam Challenge. Właśnie pójdę do haker. Uuu, haker. A hardcore i haker to oni są chyba... Hardcore, pro i haker jest potem. Chcę z hakerem zagrać w Spam Challenge. Ojej! Dobra. O. Wygrałem. S. Co? Gierka! Tutaj gierka leży. Nie, za reklamę to nie będę brał. Bo za reklamę nie mam ochoty za bardzo brać rzeczy, ale z tą babą zagram. O co chodzi? Baseball, dobra. Jakiś tam baseball. No aha! Łatwo. Słabi, słabi. Oni są słabi. Mega. No łatwiutka. Ale też ona jest ciekawa strasznie. A co tam za brama jest? Pójdę zobaczyć. Co to? Chcę tu przejść. Z prostym sikiem. Dobra, lecimy.
Nie, ale skąd on miał? Co? Nie, stop, co to było? Skąd on miał więcej? Skąd ona miała w ogóle więcej? Nie, stop, co? Jak ona miała w ogóle więcej piłek? Nie, to jest zepsute. Ta runda, ta gra jest jakaś zepsuta. O, pobiorę sobie na następny odcinek. A jeśli oglądaliście odcinek z My Little Universe, polecam, ale może skończymy już dzisiaj, na dzisiaj, no to nar.
Bądźmy przyjaciółmi. Jak masz na